Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Druga wojna światowa jest konfliktem dosyć dobrze udokumentowanym, konfliktem, o którym napisano bardzo dużo różnych książek, o którym nakręcono całą masę różnych filmów, konfliktem, z którego pozostało naprawdę wiele archiw, do których można sięgać w sytuacji, gdy chcemy zgłębić jakiś temat. Nie zmienia to jednak faktu, że tak jak w przypadku każdego konfliktu, każdego dużego wydarzenia, pozostają karty do tej pory nie do końca wyjaśnione. Książką, która przynajmniej z założenia próbuje odpowiedzieć na część pytań, co do których wcześniej wydawało się, że nie ma odpowiedzi, jest książka, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać na kanale, a będzie to książka o tytule Niewyjaśnione fakty II wojny światowej. Autorem tej książki jest Stanisław Zasada. To nie jest historyk z wykształcenia, bo Stanisław Zasada jest absolwentem filologii polskiej i dziennikarzem, ale historia jest jego wielką pasją. I książka, którą dzisiaj Wam pokażę, jest właśnie owocem owej pasji. Książka została wydana przez wydawnictwo Publicat. Pierwsze wydanie pochodzi z roku 2006, a późniejsze z lat 2017-18, a więc ta książka doczekała się także reedycji. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak ona wygląda, a na koniec powiedzieć Wam, co o niej myślę, czyli tradycyjnie powiedzieć o mocnych i co i moim zdaniem również słabszych stronach tej publikacji. Zapraszam.
Poniżej książka Niewyjaśnione fakty II wojny światowej autorstwa Stanisława Zasady. Cóż, sam tytuł intrygujący, sam tytuł zachęcający, choć zawierający lekką sprzeczność. Niewyjaśnione fakty to w końcu fakty czy rzeczy niewyjaśnione. No niezależnie od tego okładka, tak jak powiedziałem, zachęca, zwłaszcza że mamy tutaj także wycinek z gazety The Death of General Sikorski, czyli temat, który generalnie nas Polaków mocno interesuje, bowiem ta tajemnica do dnia dzisiejszego nie została jeszcze rozwikłana. Więc widząc tą okładkę, widząc także, no cóż, malarza, można mieć poczucie tego, przeczucie tego, że ta książka będzie o czymś interesującym. Z tyłu także krótki opis, mianowicie mamy informację, że jest to poruszająca opowieść o tragedii ostatniej wojny, podczas której nie tylko znani politycy i wybitni dowódcy, ale także zwykli ludzie często stawali się bohaterami. Opisywane przez Stanisława Zasadę spektakularne akcje wywiadu, ucieczki z obozów zagłady, zamachy czy katastrofy nadal owiane są tajemnicą.
Czy takie wątki jak tragiczna śmierć generała Sikorskiego, dylematy moralne Hubala albo miejsce pochówku plutonowego Szeweły mają szansę zostać wyjaśnione? Zagadki historii, które wciąż czekają na rozwiązanie. I po lekturze tego krótkiego, klimatycznego opisu zdecydowanie chce się sięgnąć po tą książkę i ją przeczytać. Jak ona wygląda? Otóż ta książka podzielona jest na rozdziały. Najpierw słowo wstępu napisane przez Stanisława Zasadę, a później mamy owe rozdziały. Pierwsza część traktuje o polskich żołnierzach, którzy podjęli nierówny bój. Mamy więc tutaj krótki artykuł na temat Westerplatte, na temat tego, jak wyglądała obrona owej placówki. Mamy także później artykuł o szalonym majorze, czyli o Henryku Dobrzańskim, pseudonim Hubal. Później mamy artykuł o śmierci poety, a więc o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, czyli generalnie karty, które zapisały się w historii naszego państwa w taki no, dosyć jednoznaczny i dosyć spektakularny sposób. Nie powiedziałbym, żeby to były tematy zupełnie nieznane, ale jednak tematy, które no, myślę, że są dosyć dobrze wyeksplorowane. Zamachy, ucieczki, katastrofy. I w tej części znajdziemy z kolei na przykład ów artykuł czy też ową część poświęconą generałowi Sikorskiemu. Mamy także ucieczkę z Auschwitz. Później mamy zdradę i podstęp, czyli jak Związek Radziecki podbił Polskę. Mamy opowieści o Jance z Katynia, o procesie 16. Później wojna na umysły, czyli jak oszukać wroga. Fałszywa epidemia, to jest jeden z ciekawszych artykułów w tej książce, oraz o enigmie, a więc o tym, jak Polacy łamali niemiecki szyfr stosowany w trakcie II wojny światowej i przed jej rozpoczęciem. Anioły wśród bestii, czyli o dobrych i złych Niemcach. To także ciekawa część, która traktuje z kolei o trochę innej perspektywie niż tej, którą zwykło się przedstawiać. Z reguły Niemcy są określeni jako ci odpowiedzialni, ci winni, a tu inna lekko perspektywa, perspektywa pokazująca, że nie wszystko jest białe i czarne, ale są pewne odcienie szarości. Byli ludzie, którzy wprawdzie nosili niemieckie mundury, ale nie zgadzali się z ideologiczną nazistowską doktryną i próbowali odnaleźć się w tym piekle jak ludzie, a więc tak, aby móc później spojrzeć na siebie w lustrze. Później mamy także w mundurze wroga, czyli o kolaborantach z przekonania i przymusu. Wreszcie rozdziały o tytułach Czy dowiem się prawdy, czyli o losach zwykłych ludzi oraz Przekażcie sobie znak pokoju, czyli o polsko-niemieckim pojednaniu. A więc jak widzimy, mamy kilka różnych wątków, kilka różnych płaszczyzn. Ciekawa jest również ta, która dotyczy na przykład Podhala, gdzie mamy mowę o kolaboracji górali w trakcie II wojny światowej. Góralski Führer to jest ten rozdział.
Później mamy także na końcu książki indeks nazwisk, kalendarium oraz zalecaną bibliografię. Możemy szybko do nich przeskoczyć, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają. Jak widzicie, w książce jest także trochę fotografii. Tu mamy wspomniany indeks osób, kalendarium ilustrujące wydarzenia, zarówno te, które działy się przed wojną, w trakcie wojny, jak i również po niej, jeśli opisane zostały na kartach tej książki. Mamy wreszcie zalecaną, czy też proponowaną bibliografię i w zasadzie na tym książka się kończy. Jak powiedziałem, znajdziemy w niej także trochę zdjęć. To niewątpliwie dodaje dodatkowego waloru tej książce. Poza tym, co interesujące, poza samym tematem głównym każdego z rozdziałów, znajdziemy także lekkie wtrącenia i ciekawostki, które pozwalają zapoznać się także z elementami niby powiązanymi z danym rozdziałem, ale będącymi troszkę obok. I tak oto prezentuje się książka Niewyjaśnione fakty II wojny światowej. Teraz zapraszam na jej właściwą recenzję, bo chciałem Wam powiedzieć o tym, co uważam za jej mocne, za słabsze strony, jak mi się ją czytało.
Na wstępie tego materiału powiedziałem, że w trakcie podsumowania chciałbym powiedzieć Wam zarówno o mocnych, jak i o słabszych stronach tego tytułu, a więc powiedzieć Wam, co mi się w tej książce podobało, a co mi się w tej książce nie podobało. Zacznę od tych elementów pozytywnych. W tej książce podobała mi się przede wszystkim jej forma, dlatego że nie jest to książka typowo historyczna, to jest książka, która ma formę, jak sam autor wspomniał, parareportażu. Czyta się to niezwykle przyjemnie, niezwykle szybko. To nie jest książka wyłącznie dla historyków i to, myślę, jest jej największą zaletą, bo nie jest to tytuł, który wymaga od nas jakiegoś studiowania map, zapoznawania się z chronologią wydarzeń, czytania o konkretnych działaniach militarnych, konkretnych formacji. Oczywiście są to tematy fascynujące dla kogoś, kto interesuje się wojskowością, kto interesuje się II wojną światową, ale dla osoby, która niekoniecznie gustuje w takich klimatach, byłby to niewątpliwie element odstraszający. W przypadku niewyjaśnionych faktów II wojny światowej takich wycieczek, takich bardzo długich opisów nie ma. Rozdziały są krótkie, są pisane bardzo przystępnym językiem, jednocześnie w dosyć interesujący sposób. Nie ma tam długich, niepowiązanych z tematem fragmentów, które zanudzałyby czytelnika na śmierć. Jednocześnie warto zasygnalizować, że sam autor stwierdza, iż w tej książce specjalnie znajdują się także dodane elementy mające na celu niejako nadanie większej płynności lub też lepszemu zobrazowaniu opisywanych wydarzeń. To znaczy, że należy także brać poprawkę na to, że nie każda rzecz, nie każdy element opisany w tej książce będzie pokrywał się z kartami historii. Oczywiście te podstawowe elementy będą zgodne, ale pewne elementy poboczne, jakieś szczególiki, sposób ubioru, wypowiedzi wydarzeń mogą być koloryzowane.
To sprawia, że osoba szukająca w tej książce źródła rzetelnych informacji musi być niezwykle ostrożna i konfrontować to, co w tej książce znajduje, z innymi źródłami. To, co mi się podoba w przypadku tej książki, to jest także fakt, że dostajemy poza ową przystępną formą, przystępną strukturą dużą liczbę dodatkowych biogramów, okraszonych dodatkowo zdjęciami. A więc jeżeli rozdział jest przykładowo poświęcony zamachowi na Hitlera w Wilczym Szańcu, to znajdziemy tam także biogram przedstawiający Klausa von Stauffenberga. A jeżeli czytamy na przykład rozdział traktujący o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, to znajdziemy biogram Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Ale co istotne, w książce nie znajdziemy tylko biogramów tych osób, które są, nazwijmy to, podstawowymi bohaterami rozdziału. Znajdziemy tam także momentami biogramy innych ważnych postaci. I to jest bardzo fajne w tej książce, tym się w niej niezwykle podoba. To jest moim zdaniem dużą wartością dodaną. Zwłaszcza, że tak jak wspomniałem, to nie jest wyłącznie goła ramka z opisem, to jest także zawsze zdjęcie. I to może się podobać. Podoba mi się także pomysł na klamrowy układ całej książki, bo zaczyna się ona od Westerplatte i od historii dwóch uczestników walki toczonej z pokładu pancernika Schleswig-Holstein i w placówce na Westerplatte, a kończy się niejako spotkaniem owych dwóch postaci po wielu latach po zakończeniu II wojny światowej. Pomysł bardzo mi się podoba, myślę, że przemawia do wyobraźni, przemawia do emocji, był bardzo dobrym posunięciem. To, co mi się podoba w tej książce, to jest także to, że mimo że znajdziemy w niej wydarzenia dosyć dobrze znane, takie jak wspomniany przed momentem zamach na Hitlera, takie jak na przykład działalność Schindlera, to znajdziemy w niej także kilka mniej znanych epizodów z okresu II wojny światowej i momentami przesunięty punkt ciężkości na poziomie indywidualnych osób, tych mniej znanych, mniej głośnych. A więc znajdziemy przykładowo dosyć mało wyeksponowany, ciężki temat kolaboracji, jaka miała miejsce na Podhalu w trakcie II wojny światowej. Znajdziemy historię konkretnych żołnierzy, którzy często z pobudek osobistych, rodzinnych zakładali mundur wroga, po to, aby nie tyle służyć jego idei i walczyć w imię jego racji, ale raczej po to, żeby chronić własną rodzinę lub realizować inne szczytne, no powiedzmy szczytne cele. A więc kilka ciekawych tematów, które moim zdaniem są rzeczywiście mniej znane i które dosyć dobrze pasują do tytułu tej książki. W tym miejscu wypada już przejść do tych rzeczy, które mi się mniej podobały w niewyjaśnionych faktach II wojny światowej. Zacznę od tego, że tytuł jest całkowicie nieadekwatny do zawartości, bo w tej książce nie znajdziemy wcale ani tematów Z gruntu natury niewyjaśnionych, ani też tematów bardzo mało znanych. Większość z nich stanowić będą tematy nieźle wyeksplorowane, tematy, w przypadku których nie ma jakiegoś wielkiego zasobu wątpliwości albo pytań co do tego, jak one przebiegały, jak miały miejsce. A więc osoba sięgająca po tą książkę w nadziei na to, że zapozna się z historią pewnych mało znanych faktów II wojny światowej i pozna odpowiedzi na pytania, które ją nurtują, będzie bardzo mocno zawiedziona, bo to zupełnie nie jest ta tematyka. To są bardziej ciekawostki z okresu II wojny światowej, a zdecydowanie nie niewyjaśnione fakty II wojny światowej. To, co mnie osobiście bardzo denerwowało, to były liczne literówki, to były przesunięcia tekstu, a więc błędy redakcyjne, coś, co moim zdaniem powinno być wychwycone na etapie korekty i składania samej książki. Mało tego, niestety należy powiedzieć, że w książce znalazły się błędy. I to nie błędy redakcyjne, ale błędy merytoryczne, które w publikacji historycznej są po prostu niewybaczalne. Nie są to jednocześnie błędy związane z interpretacją pewnych wydarzeń, to są pomylone fakty. Przykładowo w książce znajdziemy błędną datę urodzenia admirała Dönitza. W książce znajdziemy biogram poświęcony zatknięciu flagi na bramie brandenburskiej ze zdjęciem Reichstagu. To są błędy rażące, to są rzeczy, których w książce historycznej być po prostu nie powinno. To, co osobiście uważam, że mogło być troszkę lepiej rozwiązane, to mimo wszystko było we wstępie podkreślenie, o czym dokładnie traktuje książka, albo ewentualnie, nie wiem, na końcu książki, na ostatniej stronie, na okładce tylnej, bowiem osoba sięgająca po tę książkę, tak jak wcześniej wspomniałem, może być zawiedziona jej zawartością. Czyta się to naprawdę sympatycznie. Gdyby tytuł książki wyglądał inaczej, to zupełnie inny byłby także odbiór tej książki. Ja osobiście, przeczytawszy tę książkę, mam poczucie, że nie dowiedziałem się o wiele więcej niż wiedziałem wcześniej. Spędziłem sympatycznie czas na lekturze całkiem przystępnie napisanej, całkiem interesującej książki, ale książki, która przez cały czas jej lektury wywoływała u mnie dysonans między oczekiwaniami a zawartością. A więc ten tytuł i sama otoczka wokół książki pozostaje w całkowitym oderwaniu od tego, co w niej znajdziemy. Podsumowując w związku z tym, Niewyjaśnione fakty II wojny światowej to książka całkiem nieźle napisana. Książka, w przypadku której bardziej należy liczyć się z tym, że będziemy płynąć przez nurt wydarzeń momentami okraszonych dodatkową wstawką autora i lekko ukoloryzowanych, choć traktujących o całkiem interesujących epizodach II wojny światowej z przesuniętym ciężarem ciężkości nie na działania militarne, nie na operacje wojskowe, ale raczej na losy indywidualnych ludzi. Książka, której tytuł jest całkowicie nieadekwatny do zawartości, w której to niestety znajdują się błędy redakcyjne i kilka błędów merytorycznych. W związku z tym, jeśli ktoś szuka źródła, jeśli chciałby tą książkę potraktować jako źródło do pisania lub do tworzenia własnych dokumentów, to należałoby robić to z bardzo dużą ostrożnością i weryfikować zamieszczone tutaj dane na drugą rękę. Raczej proponowałbym potraktować to jako lekturę stanowiącą zachętę do dalszej eksploracji opisanych w niej tematów. To była recenzja książki Niewyjaśnione fakty II wojny światowej autorstwa Stanisława Zasady. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam także do naszych innych filmów. Zobaczcie, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Do zobaczenia wkrótce.